Przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Maranatha. Maranatha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Maranatha. I usłyszałem, jak gdyby głos donośny z nieba, tłum.
Witam Was bardzo serdecznie w trzecim dniu naszych spotkań w Adwencie Wdzięczności. Święty Franciszek z Asyżu, kiedy się nawracał i rozpoczynał swoją działalność, to jest taki moment w jego życiu, kiedy święty Franciszek na początku zamieszkał w takim kościele, który się nazywał Porcjunkula. I on tam zamieszkał w ruinie. W takim sensie, że ten kościół był zrujnowany. I święty Franciszek tam odnalazł Pana Boga. Tam się wydarzyły ważne dla niego momenty, które go doprowadziły do świętości. Święty Franciszek w tych ruinach odnalazł Pana Boga. I bardzo często podobnie dzieje się w naszym życiu. Ile mamy w naszym życiu takich ruin? W sensie zrujnowanych małżeństw, zrujnowanych ścieżek życiowych, zrujnowanych grzechami, błędami, złymi decyzjami, jakimiś upadkami, słabościami, nienawiścią. Mnóstwo ruin. Pewnie wielu z nas żyje w takim przekonaniu, że jak kiedyś mi się uda te ruiny odbudować, jak kiedyś coś tam zrobię, to się wszystko ponaprawia. No to może tam w tych odnowionych i odbudowanych ruinach Pana Boga spotkam. Ale zobaczcie, że święty Franciszek spotkał Pana Boga, ale pośrodku ruin. Nie dopiero potem, kiedy już coś tam się naprawiło, tylko właśnie tam. Chciałbym, żebyś dzisiaj prześwietlił swoje serce, siebie i zobaczył te swoje ruiny, które masz w sobie. Bo w tych twoich ruinach, w tych wszystkich twoich miejscach, które masz porozwalane, porozsypywane, czeka na ciebie Pan Bóg. Zobacz, że tak jak w życiu świętego Franciszka, Pan Bóg na tych jego ruinach zbudował niesamowite rzeczy. W tej twojej ruinie jest Pan Bóg i chce w tobie działać. Przyjmij to dzisiaj. Weź więc dzisiaj kartkę i długopis i zobacz, co jest w tobie zrujnowane, zniszczone i spróbuj to ponazywać. I zobacz, jak wiele dobra Pan Bóg dzięki temu w twoim życiu uczynił bądź uczyni. Pod jakie dobro cię podprowadził. Co ta trudna sytuacja, czy to doświadczenie, czego cię ono nauczyło. Bądź dzisiaj wdzięczny. Nic w naszym życiu nie dzieje się bez przyczyny.